Cześć! Zaczynamy cykl podcastów Sąsiedzi ze świata. Rozmawiamy z migrantami i migrantkami o ich życiu w Lublinie, o trudnościach, z którymi się borykają, o przełamywaniu barier kulturowych. Usłyszycie różne inspirujące historie i zrozumiecie wyzwania, przed którymi stają migranci i migrantki. Mam na imię Alona. Ja również mam doświadczenie migracyjne, ale o sobie być może powiem kiedy indziej. A teraz dzisiaj rozmawiamy z Assefem Salloom z Syrii. Spotykamy się w ramach grupy konsultacyjnej, migracyjnej grupy konsultacyjnej.
Mhm.
I Assef, pierwsze pytanie. Co skłoniło Ciebie do wyboru Lublina jako miejsca zamieszkania?
E, żona jest pół Polka, pół Syryczka, tak? Mówimy i, i dziadek mieszka tutaj, nawet ona się urodziła tutaj, ale wtedy oni uciekli, kiedy był stan wojenny w Polsce. Także spotkaliśmy tam. Niestety wojna była w Syrii i my teraz mieszkamy w Lublinie od jedenastu lat.
Pamiętasz swoje pierwsze wrażenie?
No wiesz co, pierwszy taki impression, pierwszy taki obraz w głowie, że Polska ogólnie od Warszawy do, do Lublina był zielony, taki zielony, taki zawsze był, był drzew, był i to było bardzo fajnie, bardzo taki piękny. Pamiętam, że taki jest spokojny na, na ulicy, ludzie taki kulturalni ogólnie, nie? Fajny, piękny, nie ma, no beauty, pure beauty można mówić. No tak, nadal mam w głowie ten, ten moment.
Mhm. A czym się wtedy zajmowałeś w Lublinie? Od czego zacząłeś w ogóle?
Studia na K U L-u, magister w prawo. Kończyliśmy europeistykę, taki European Studies po angielsku był. Ja kończyłem jako najlepszy student na K U L-u i wtedy zrobiłem doktorat na filozofii. Też jestem laureatem, najlepszym doktoratem w Polsce.
A powiedz proszę, gdzie jesteśmy i czym ty teraz się zajmujesz?
To jest Mały Kopernik, <laughs> nasz kochany centrum. I Kopernik działa od siedmiu lat. I zaczynaliśmy jako centrum dla dzieci edukacyjne. A to jest spot do, do sportu, dla, dla dorosłych na razie, plus dzieci. To takie piłkarzyki, pani Dorota i <laughs> dzieci. Tutaj się uczy jak, jak ciało. Nasze taki spot do pracy. Tutaj niektórzy takie memories nasze. To jest koncert.
Biliard jest, ping pong.
Lubisz Włochy, pamiętam.
Love Italy. I love Italy. W Syrii i tutaj jestem nauczycielem angielski. W Syrii pracowałem na studia, a tutaj pracowałem i na KUL-u, i na Politechnice Lubelskiej. Także uczyłem angielskiego. To jest mój taki profession. Ale też sport i muzyka to w Syrii mieliśmy szkołę muzyki i szkołę angielskiego, languages. I w Polsce chciałem zrobić to, co tam zrobiliśmy. Także otworzyłem ten Kopernik i był dla dzieci raczej najpierw, ale teraz mamy, można powiedzieć, dorosły bardziej niż, większy niż, niż mamy i taki, tak? I od Kopernika zaczynaliśmy fundację też.
A co dla dorosłych to macie?
Angielski, sport, muzyka, terapia. Dla dorosłych mamy warsztaty, yoga, codziennie bywa coś takiego, chodzi o no, taki ruchowe zajęcia.
A kto może przyjść?
Od dwa lata do, do stu lat. Nie mamy wyjątkowy oprócz czasu. Człowiek musi szanować każdym, czyli jaki kolor, jaki nationality, skąd ludzie są, to, to nie nasza sprawa. Ja myślę, że każdym jest pięknym, każdym jest beauty w środku, a my tylko tak jak, jak skóra tutaj, jaki kolor mamy i kogoś homoseksual, kogoś heteroseksual, kogoś ateista, kogoś believer, to to ich sprawy, to jest nie, nie nasza, że i nie pozwalamy kogoś tutaj, komuś, że oceniać ludzi, ludzi na, w tej, no, także everybody is welcome.
Skoro dotknęliśmy tego tematu, czy mógłbyś powiedzieć, czym się zajmujesz w Baobabie?
Mhm. W Baobabie w zeszłym roku byliśmy na Monitors of Lublin. Był taki program, że cudzoziemców tutaj mają taki jakiś comment, jakiś observation, jaki, żeby poprawić życie tutaj ogólnie w Lublinie. I w tym roku teraz mamy hub, mamy centrum w Baobabie, taki anti-discrimination, że Mm, ludzie mają jakiś problem, też Polaków, nie Polaków, nieważne, mają, mają problem i ponieważ oni są cudzoziemcami albo, nie wiem, niepełnosprawnych, mają jakiś problem, można my pomagamy w tym, pomagać w tej, w tej problemie w Baobabie.
A powiedz, czy ty sam kiedyś doświadczyłeś dyskryminacji?
Chyba najgorszy był zawsze stereotyp.
Mhm.
Raczej niż takie dyskryminacja, taki do twarz. Nie, był taki, um, że, że niektórzy myślą, że oni są taki więksi niż tobie, po, ponieważ mają, nie wiem, białą skórę albo, albo coś innego. E, I jest taki ten słowo, tak, takie słowo Arab, to jest połączone do terroryzm, wielbłąd, kobieta mają czarny. I niestety niektórzy mają wszystkie w jeden worek, czyli Afganistan to Syria, Syria to Egipt, Egipt to nie ma. I to, to na pewno nieprawda. I życiu, życiu tam jest inaczej niż co, co niektórzy mają w głowie.
Mówisz, ty mówisz, że Arab teraz ma takie negatywne znaczenie?
Ogólnie, wiesz, wiesz jak media, media bawi się w tej, w tej obrazy przez, przez nie wiem, sześćdziesiąt lat. I tak zawsze Arab, on chodzi na wielbłąd, na ulicy i nawet kilka razy niektórzy ludzie zapytali mnie, jak pojechałeś do Polski. Ja mówię, samolot. Jak, wow, naprawdę macie samolot w Syrii? Wow, taki, nie, na wielbłąd, taki latamy. No, wiesz, tak to czasami pierwsza faza był przeszkadza, takie pytanie. I, a druga faza, faza ja yy, też spróbowałem, że tłumaczyć, nie, to jest tak, to jest, wygląda tak, inaczej. A teraz ani tak, ani tak. Nie, dobra, tak, tak myślisz, dobrze. No.
Pytanie dotyczące twojego życia jeszcze w Lublinie. Um, jakie takie największe wyzwanie związane z życiem w Lublinie? Były albo teraz może są? Są jakieś?
Hmm. Ale chodzi.
Z czym masz trudności największe? Praca, legalizacja, dzieci?
Pracy nie był, nie był problem żadny, bo e, pracowałem od, od początku. E, myślę, że Lublin jest otwarty. Naprawdę są takie Są szanse i, i jest miejsce do, do pracy. To nie zgadzam się, że człowiek musi skończyć tutaj studia i ucieka do, do Warszawy albo Niemczech, albo jest opportunity na pracę. Ja uczyłem na gitarze, na lutnie, na sportu, trenowałem angielski, także nie był żadnych problem w tej, w tej sprawie pracy. Um, chyba z dziećmi też nie, bo nie do końca. Tylko mój Adaś, mój, mój syn miał duży taki też dyskryminację, nie, nie bardzo fajne sytuacje zawsze w szkole, że nazwisko jego jest inne i idź do Syrii, zrób kebab, tata robi kebab, no coś takiego. On zawsze mówi do, do Adasia. No to jest nie, nie taki, nie takie przyjemne, można powiedzieć.
Jak z tym radzicie?
No, trzeba z, z, najpierw, najpierw z dzieckiem trzeba rozmowa i spróbowaliśmy, to jest trzecia szkoła do, do Adasia, zmieniłem pierwsza i druga <laughs> szkoła, żeby po, po, po mamie zawsze taki. I szkoda, on ma grupę, on lubi swoją grupę, ale musimy prowadzić do innej szkoły, także mm, spróbowałem szko- z, z żoną z, rozmawiać też z, z administracją. No, można powiedzieć, nie, niełatwe w sprawie dzieci, takie ogólnie.
Czyli trzeba by było te antydyskryminacyjne działania y, po, pokierować w szkoły też, tak? Do szkół.
Tak, tak. Także w mojej fundacji teraz e, otworzyłem projekt anti-discrimination, anti-bullying w szkole, taki w szkole, taki e, bullying free schools.
Mhm.
To jest drugi projekt nasz. Pierwszy projekt e, teraz e, mamy pierwszy raz w Polsce, musimy być, musimy pochwalić, bo <laughs> to jest pierwszy raz nawet w Polsce taki, taki projekt, że policja, Straż Miejska, oni się uczą angielskiego tutaj. Także to jest, był taki, można powiedzieć, bardzo trudny, że bureaucratic stuff, taki, taki przez kilka miesięcy, ale udało, udało nam się, że teraz mamy duża grupa od, od Straż Miejskiej, Ratusz i Czerwony Krzyż w, w Lublinie. Oni się uczą angielskiego tutaj. To jest projekt finansowany był przez Ashoka w Polsce, takiej fundacja w Warszawie. <clears throat> I nasz, nasz partnery to są Homo Faber i Instytut na Rzecz Państwa, Państwa Prawa.
No, trzy fundacje pracujemy na tej, na tej projekt, tutaj tej lekcji. A drugi to jest zawsze w szkole, nie, Pol, Polak, cudzoziemców, nieważne, ale zawsze jest, chodzi o tę ofiarę w szkole, jest ten cham, który chce bić innych, chce, nie wiem, discriminate.
Mhm.
I ja myślę, że nawet ten cham jest ofiarą. Też, to, bo oni mają jakieś trudne sytuacje w domu i teraz ta energia albo taki sposób oni e, robią na innych. Mm. Także i wiem, że ja pracowałem um, na Urszulanki, Montessori, Leader, Montessori druga w Lublinie, Bosko, Święta Bosko, jako nauczyciel angielskiego przez siedem lat. Wiedziałem zawsze ten problem. Nieważne jaka faza, nieważne jakie klasy, nieważne wieku, zawsze jest ten cham albo kilka i są to, to ofiara, który... Także teraz ten projekt też e, spróbujemy mm, e, wziąć e, finansowanie na ten projekt przez Urząd Miasta i European Union na, na taki anti-bullying w szkole.
No dobra, to, to takie trochę trudne tematy dotknęliśmy. Mm, a powiedz mi, bo mówiłeś, że uczysz angielskiego, a jak z polskim? Jak się zaczynała twoja przygoda z, z językiem polskim, opowiedz.
O, masakra. <laughs> Nawet nie wyobrażam, że, że w dzieciu można usiąść i taki, wiesz, cały wywiad po polsku. I ja niestety nie miałem, nie miałem żadnych czasu na, żeby usiąść i się uczyć polskiego, ale słyszałem, jak ludzie rozmawiali i ja znam kilka innych języków, ale polski był naj, najtrudniejszy. Tak, no, to było living hell, ale wiesz, tak z końcówki to po polsku to, to, to są masakra. Ale wreszcie myślę, że język taki coś, um, jeżeli człowiek chce naprawdę, ma serce na integrację, na taki, no to język to fajny, nie, nie taki barier. Jeżeli niektórzy mieszkają w Lublinie przez kilka lat, robią takie małe diaspora, małe takie community, mówię dzień dobry, dziękuję i tyle przez kilka lat, też to chyba nie takie dobre. No, po polsku mówię jak małe dziecko, <laughs> ale ludzie rozumieją, co ja gadam, także
A miałeś jakieś takie niekomfortowe albo śmieszne sytuacje związane z językiem?
<laughs> Tylko codziennie, tylko co. Wiesz, um, chyba polski język to jest bardzo taki specyficzny, nie? Nie, nie taki. I kiedyś robię błędów, jak, jak zawsze, no, <laughs> ludzie, no szkoda, oni są mili, ale oni jest, próbowali zawsze taki schować taki ten uśmiech, wiesz, w taki sposób, że on, on mówi po polsku teraz. Nie, nie był taki, nie pamiętam takiej dokładnej sytuacji, ale, ale ogólnie, wiesz, wygląda, że ten człowiek nie, nie taki native speaker i no, zawsze, zawsze musi, musi stuff, taki angielski słów, wiesz, czasami brakuje mi jakieś słowa, musi korzystać jakieś angielskie, włoskie. No.
Jakie polskie tradycje ci się najbardziej podobają?
O, ja kocham takie, wiesz, takie tradycje.
Co kochasz?
No, um, zrobiłem, <laughs> zrobiłem swoje wersje od ta piosenkę weselną, Szła dzieweczka, i zrobiłem <laughs> takie po arabsku.
O.
Mam, no, um, ogólnie, wiesz, ja tak naprawdę tak myślę, że Polaków w Polsce jest bardzo takie, to, to nie, nie bla, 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 albo takie dla media, albo nie. Piękny kraj, fajni ludzie, bardzo fajni ludzie. Trzeba tylko, wiesz, myślę, że Polaków jak, jak przepraszam, jak arbuza, jak w środku jest słodki, jest taki piękny, jest tylko taki zewnętrzna warstwa. To, to, to troszeczkę musi człowiek eh, przyjść do, do troszeczkę do in depth. No, <laughs> takie, takie troszeczkę. Ja rozumiem, wojna była w Polsce, rozumiem, takie Polska była betrayed z, z prawej, z lewej strony. Rozumiem, czasami oni mają taki dystans z, z wiesz, foreigners, ale też after the first taki layer, nie, oni są, są mili. Także tradycje bardzo lubię na przykład um, Christmas time. To dla mnie bardzo fajne w Polsce. Um, ja też byłem, jestem królem w tym orszak przez już siedem lat teraz. I chodzi mnie Nie tylko religia albo wiara, a tylko chodzi takie spotkanie z ludźmi, wiesz, taki, to zawsze kiedy mamy ten orszak w każdym roku mamy coś fajnego i spotykamy z ludźmi. Ja, <laughs> ja schowałem cukierki i rzucam dzieciom, takie <laughs> zawsze, kiedy byłem w orszaku. No wiesz, lubię takie tradycje, tradycje w Polsce.
A powiedz mi, czy ty wiążesz swoją przyszłość z Lublinem, z Polską?
E, tak, ale też mm, wiesz, mam nadzieję, że, że mamy spokojnie dalej w Polsce ogólnie. I chcę, że moi dzieci, Adam i Julka, e, korzystali taki otwarty e, space w Europie, w European Union, czyli e, no, bardzo lubię Italię, Włochy i można tam pomiędzy, no tu i tam.
A masz jakąś radę dla przyszłych migrantów, którzy przyje- przyjadą do Lublina?
E, tak, integracja to jest e, a two-parter e, process, taki to bywa, bywa tu i tam. E, nie będziesz nigdy w życiu mieć nieprzyjemną sytuację, jeżeli ty masz serce i ty masz taki fajny postęp i jesteś otwarty, to ludzie będą otwarci. Jeżeli ty jesteś zamknięty i masz taki trudne myśli i chcesz, trzymasz tylko twoje tradycje tu, to, to trudno, to, to, to będzie trudno.
Integracja, otwartość. Coś jeszcze?
Wiesz, ja zawsze tak myślę, że miłość, miłość, to jest miłość, to jest e, klucz na wszystko, na, wiesz, no, taki dobry uśmiech, dobre serce, taki, no, spontaniczny, spontaneity, jak, jak spontanisz, spontaniczność, no, <laughs> nie wiem, ale spontaneity, no.
Naucz mnie jakiejś frazy w języku arabskim.
E, chętnie, jak można powiedzieć twoje imię po arabsku, że jestem Alena, jestem coś, jestem Nazar, jestem pani. Jak można powiedzieć tak? E, korzystamy imię Anna. Anna, Anna, jak, jak po angielsku, nie Anna, jak po polsku, tylko po angielsku, Anna.
Anna? Anna, czyli to jest...
Anna to jestem po arabsku.
Mhm. Anna?
Anna, Anna Alena, Anna, no, Anna Nazar, Anna.
Anna, Alona.
Anna.
Ana Jana. No.
Anna Jana.
<laughs> A, e, no, na przykład ludzie wszystko wiedzą, że, że Pan Jezus się urodził w Betlejem na przykład, tak? Bejt to dom. Bejt, dom. I nie lejem, tylko lachem. Lachem to mięso.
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 Dom mięsa.
To, to nie dom chleba, okay? To dom mięsa. Także e, no, dom mięsa. Bejt dom, lachem mięsa. E, to jest coś takiego podobne do, do, do Polski. No, co, po polsku to dziura, jaka, jaki hol, po arabsku dziura. Takie czasami <laughs> no, same słowa.
O.
Co? E, I na pewno wiesz, nawet alkohol to słowo od arabski, alkohol, sam, sam literka jest Beit Lahem na przykład, alkohol, to nie alkohol, to h.
Mhm.
Takie trudne troszkę wiem, ale e, سكر, sugar, سكر, to niektórzy, niektórzy słów tutaj korzystamy, to jest od arabski.
Mhm. A powiedz mi, jak powiedzieć dziękuję za rozmowę?
Po arabsku?
Tak.
Jeslamu al hadis.
O.
<laughs> Trudno.
Jeslamu al-Hadis?
Dobra, <laughs> here you go.
Tak?
Brawo.
Dziękuję.
Spoko.